W piątek, jedenastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki w Tomaszowie Mazowieckim odbyło się uroczyste ślubowanie klas pierwszych Oddziału Przygotowania Wojskowego. To ważne dla uczniów wydarzenie uświetnili licznie przybyli na uroczystość goście, przedstawiciele Starostwa Powiatowego, duchowieństwo, żołnierze dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, członkowie rodzin mundurowych oraz rodziny ślubujących kadetów. Kadeci klas pierwszych składali ślubowanie na szkolny sztandar, powtarzając słowa przysięgi. Ślubowanie to wydarzenie, które na długo zostanie w pamięci kadetów, ich rodziców oraz gości, którzy uczestniczyli w uroczystości.
Serdecznie witam w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki na uroczystości związanej z Dniem Patrona, ślubowaniem uczniów klas pierwszych i Dniem Edukacji Narodowej.
Dziękujemy bardzo panu dyrektorowi.
Z przyjemnością informujemy, że i w tym roku w progi naszej szkoły wstąpiło kolejne pokolenie. Uczniowie klas pierwszych. Już poczet sztandarowy, baczność! Do ślubowania! Szanowni Państwo, osobne ślubowanie złożą uczniowie klas wojskowych.
W naszej szkole od kilkunastu już lat szkolą się kadeci klas wojskowych. Zgodnie z tradycją, po zakończeniu szkolenia podstawowego kadetów klas wojskowych z musztry i regulaminów wojskowych składają oni swoje pierwsze wojskowe ślubowanie. Akt ślubowania, na wzór żołnierskiej przysięgi, wyraża cele i zadania postawione kadetom przez szkołę, stanowiąc zarazem źródło ich siły moralnej. Składane przez kadetów pierwszych klas wojskowych naszej szkoły ślubowanie następuje w formie uroczystej, na sztandar szkoły.
Kadeci klas pierwszych. trzynaście kroków na wprost. Marsz! Kadeci klas wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar szkoły. Wystąp! Kadeci klas pierwszych. Do ślubowania. Powtarzajcie za mną słowa ślubowania. Ja, kadet Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden.
Imienia Tadeusza Kościuszki w Tomaszowie Mazowieckim ślubuję uroczyście służyć wiernie ojczyźnie.
Podniosła atmosfera i towarzyszące uroczystości wspólne odśpiewanie hymnu państwowego oraz drżący głos podczas składania przysięgi na pewno długo zostaną w pamięci naszych kadetów.
Po ślubowaniu. Kadeci wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar szkoły. Do szyku, wstąp. W tył, zwrot. Kadeci klas pierwszych. piętnaście kroków na wprost, marsz. W tył, zwrot. Kadeci klas pierwszych. Spocznij.
Dziękujemy bardzo i gratulujemy naszym młodszym koleżankom i kolegom. Szkoła Baczność. Sztandar szkoły odprowadzić.
Do zaproszonych gości i całej społeczności szkolnej zwrócił się w swoim wystąpieniu dyrektor szkoły pan Dariusz Kwiatkowski, który pogratulował ślubującym kadetom odważnej i świadomej wyzwań decyzji o wyborze klasy wojskowej, życząc im samych sukcesów i wytrwałości w szkoleniu, którego zwieńczeniem będzie złożenie przysięgi wojskowej. W tym ważnym dniu, poprzedzającym coroczne obchody Święta Edukacji Narodowej, kadeci klas pierwszych naszej szkoły oficjalnie dołączyli do grona społeczności kadeckiej, popularnego w Tomaszowie Mechanika.